Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Cześć, tu Mateusz Mikulak z footgol TV. Witam Was na kanale Nie Grasz, Nie Wygrasz. Dziś przedstawię Wam zapowiedź hitów piłkarskiego weekendu wraz z moimi typami. Derby Rzymu, rozstrzygające mecze w Hiszpanii oraz finał Pucharu Anglii. Zapraszam.
Specjalna promocja dla naszych widzów. Z kodem SPORT600 darmowy freebet o wartości 10 zł na stronie BETFAN. Szczegóły w opisie i podpiętym komentarzu.
Zacznijmy od derbów Rzymu. W tym spotkaniu obstawiam bramkę zdobytą przez Ciro Immobile. Zawodnik ten w 6 ostatnich spotkaniach zdobył 6 goli, tym samym stając się najlepszym strzelcem w historii Lazio. Ma już na swoim koncie 150 bramek i potrzebował do tego zaledwie 217 spotkań. Dlatego myślę, że teraz w Derby della Capitale, w tak istotnym meczu, również może zdobyć gola. Jeśli chodzi o dodatkowe dane dotyczące tego spotkania, to warto zaznaczyć, że AS Roma z Lazio nie wygrała od września roku 2018. Ponadto 6 ostatnich meczów Giallorossich to 4 porażki, a w przypadku Lazio 10 ostatnich meczów, 8 zwycięstw. Tak więc patrząc na tą aktualną formę, również można dojść do wniosku, że to Lazio jest faworytem, dlatego tym bardziej myślę, że Ciro Immobile może strzelić gola w tym meczu. A tak nie z bukmacherskiego, a ze sportowego punktu widzenia warto zwrócić uwagę na duet zawodników Romy, Ebrima Darboe oraz Nicola Zalewski. Ci zawodnicy przez lata występowali w Primaverze. Ostatnio jednak zaczęli dostawać szansę od trenera gry w pierwszej drużynie. Nicola Zalewski zdobył nawet bramkę przeciwko Manchesterowi United. Jednak to Ebrima Darboe teraz więcej ostatnimi czasy występował od polskiego zawodnika. No jeśli udałoby im się zagrać przeciwko Lazio, to na pewno byłoby to kolejne dla nich bardzo ważne i ciekawe doświadczenie. A to, co warto zaznaczyć w przypadku Derby della Capitale, to nawet mimo faktu, że teraz jest problem z tymi kibicami na trybunach, że ich po prostu nie ma, to właśnie trzeba powiedzieć, że te spotkania nadal mają ogromną wagę, bo na przykład kiedy jeszcze granice były otwarte, kiedy mogłem podróżować i swobodnie przemieszczać się po świecie i realizować reportaże na mój prywatny kanał, to będąc we Włoszech, chociażby na derbach Genui czy też na meczach Milanu, zawsze słyszałem od kibiców, czy to oficjeli, z którymi się kontaktowałem, z którymi się widziałem w celu nagrywania materiału, zawsze słyszałem, że na przykład jeśli chodzi o derby Turynu, o derby Genui właśnie, o derby Mediolanu, że tam ta rywalizacja to jest właśnie rywalizacja, że to nie jest nienawiść, że tam właśnie Kibic Genui swobodnie może sobie przejść obok kibica Sampdorii w barwach, nie dojdzie do żadnych spięć. To bardziej polega na jakimś docinaniu sobie, żartowaniu i tak dalej. Ale w Rzymie wygląda to inaczej. Każdy właśnie z tych Włochów, czy to w Genui, czy to w Mediolanie, zaznaczał, że tam jest prawdziwa nienawiść, że tam rzeczywiście kibic Lazio nie może przejść obojętnie w barwach obok kibica Romy. I tam jest prawdziwe to niebezpieczeństwo, kiedy oczywiście kibice są na trybunach, czy też pod stadionem, prawda? Dlatego to są takie pod kątem kibicowskim, można powiedzieć, najważniejsze derby we Włoszech. W tym niezwykle ważnym meczu w kontekście rozstrzygnięcia całego sezonu La Ligi, czyli pojedynku Atletico z Osasuną, obstawiam wygraną Rojiblancos do zera. Jak wiadomo, Atletico, ekipa Diego Simeone już od lat słynie z doskonałej gry w niskim bloku, ma zwartą, wąsko ustawioną strukturę, zmusza przeciwnika do gry skrzydłami, z których jak wiadomo znacznie ciężej stworzyć dogodną sytuację niż chociażby ze środka pola, co oznacza, że bardzo trudno jest strzelić gola ekipie Atletico, dlatego myślę, że zagrają na zero z tyłu. Ponadto warto dodać, że w tym sezonie ekipa Los Colchoneros straciła najmniej bramek w lidze, a w kontekście 5 czołowych europejskich lig są na drugim miejscu w tej statystyce, bo jeszcze mniej bramek straciła ekipa Lille. Ponadto w lidze hiszpańskiej drużyny grające przeciwko Los Colchoneros notują najniższe XG, co oznacza, że przeciwko ekipie Diego Simeone najciężej stworzyć jest dogodną okazję. Choć kursy na Betfanie jednoznacznie pokazują, że to Barcelona jest faworytem potyczki z Celtą Vigo, to jednak ja w tym spotkaniu pokuszę się o wytypowanie remisu. Blaugrana w tym sezonie stosunkowo słabo radzi sobie na własnym obiekcie. Zdobyła dokładnie tyle samo punktów u siebie, co na wyjeździe. Na własnym stadionie są na czwartym miejscu w rozgrywkach, tak więc myślę, że jest to prawdopodobieństwo dość duże, że i tym razem Barca straci punkty. Celta wygrała wszystkie ostatnie 4 mecze w lidze, tak więc są w dobrej formie. Myślę, że mogą tutaj sprawić problemy, także od tej strony mentalnej na pewno są pewni siebie, choć należy dodać, że ich ostatnia potyczka z Dumą Katalonii zakończyła się porażką 0-3. Przed kilkoma laty remis Chelsea w meczu z Tottenhamem przesądził o mistrzostwie Leicester City. Mowa tu o tym słynnym sezonie 15-16. Tym razem ekipa The Blues po raz kolejny może wpłynąć, tym razem już bezpośrednio, w bezpośrednim pojedynku z Leicester, na triumf ekipy Lisów. Tym razem w stawce jest Puchar Anglii. Trofeum oczywiście nie aż tak prestiżowe jak zwycięstwo w lidze, jednak dla Leicester bez wątpienia wygranie tego trofeum byłoby kolejnym historycznym wyczynem. Mecz ten będzie również ciekawy od strony taktycznej. Obydwa zespoły grają trójką z tyłu, czyli trzema środkowymi obrońcami.
Jeśli chodzi o ten system z trzema środkowymi obrońcami, sytuacja ta do złudzenia przypomina tę z sezonu 16-17, kiedy to Antonio Conte po kilku słabszych meczach zdecydował się wdrożyć system z trójką z tyłu i od tamtej pory jego drużyna zanotowała serię zwycięstw, później sięgnęła po mistrzostwo Anglii. W tym sezonie wraz z przyjściem Thomasa Tuchela ekipa The Blues przeszła na trójkę z tyłu i od tamtej pory z 9. miejsca awansowała w pewnym momencie na trzecie, teraz jest na czwartym miejscu, jednak wciąż walczy o podium i co ciekawe walczy o to podium z ekipą Leicester. Tak więc można powiedzieć, że ten finał Pucharu Anglii będzie również istotny w kontekście psychologicznym walki o to trzecie miejsce, które jest miejscem bardzo prestiżowym. Ja obstawiam, że w tym finale Pucharu Anglii jednak zwycięzcą okaże się ekipa Thomasa Tuchela. Tak prezentuje się mój cały kupon. Stawiam 40 zł i jak widzicie mogę z tego wyciągnąć całkiem ładną sumę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tymczasem ja zachęcam Was do subskrybowania kanału, dołączania do grupy Nie grasz, nie wygrasz. Oczywiście link do niej znajdziecie w opisie. Ponadto przypominam, że wraz z kodem SPORT600 użytym przy rejestracji możecie otrzymać freebet o wartości 10 zł oraz cashback do 600 zł. Również oczywiście wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.